No, eksperymenty eksperymentami. No i doprowadziłem do tego, że prawdopodobnie uszkodziłem zawór zwrotny, ale przy takim ciśnieniu nie powinno się tu nic stać. Po prostu nie można pompować ciśnienia. I teraz musimy to rozebrać. No i same filmy się aż powstają filmy jedne za drugim. Na jakiś klej to kurczę wklejone. Poszło. No i trzeba zajrzeć do tego zaworu. Bo w ogóle nie mogę wytworzyć ciśnienia na cylindrze, tylko ciśnienie się wytwarza tu na zaworze zwrotnym. No bo wiadomo, że jakby tego zaworku tu nie było, no to byśmy tam nie mogli pompować ciśnienia. Ciekawy jestem, co się stało. Pewnie się uszkodził. Zaraz zobaczymy. Zablokował się. No tak, przypuszczałem. O. Kurczę. Ciasno, wszystko leci. Trzeba go tu będzie teraz wybić. Tylko jak, żeby go kurczę znaleźć później. Coś cienkiego. On jest wykonany z mosiądzu. To za grube wszystko. Coś cienkiego. O! Odbił. Jak to się mówi? Odbił, ożył. Czyli teraz będzie dobrze. Bo był schowany. Ja się zablokował. Zaraz zobaczymy. Skręcimy. Nie mam żadnego uszczelniacza specjalnego. No ale może nie będzie nic leciało, bo jak są dobrze gwinty zrobione, to Uszkodził się przy tych eksperymentach <laughs> manometr, ale blachę 2 mm. Znaczy, przepraszam, 2. 2 to było masełko. 4 mm. No to już jest jakby dużo grubsza niż ta zwykła. Przecięło, także idziemy zobaczyć. A, nie założyłem tej osłonki, ale zobaczymy, może jeszcze będziemy rozbierać. A jak jest, to trzeba założyć. Kurczę. To co dokręcą? Gdzie gwinty samozaciskowe, jak ja to tak mówię na te gwinty. Dobrze trzymają. Kiedyś jak pracowałem przy naprawie maszyn, no to często tam z olejem miałem do czynienia. No teraz rzadko, tylko z tytułu tych eksperymentów, co jestem robimy. Zobaczymy. No powiem, że na większy był wystrzał przy blasze trójce, bo aż spadło wszystko, cały wykronik spadł na podłogę. Wykronik jako wykronik się nie uszkodził. No, prasa teraz zaczyna pracę od 25 ton. Manometr jest do wymiany. No, trzeba będzie zobaczyć. Dobra, odwracamy teraz. Działa na zegar, nie ma co patrzeć. Ważniejsze są rzeczy, czy on będzie w ogóle działał. Zobaczymy, czy to żeśmy naprawili. No widać na razie, że działa. Tylko musimy coś podłożyć, żeby stworzyć jakieś ciśnienie, żebyśmy nie musieli pompować dużo do sprawdzenia. Zaraz jakąś jeszcze kostkę położymy, bo ona i tak tu będzie prawdopodobnie już stałym gościem, tylko ją wezmę, ograduję. O, dobra, zaczynamy. No i działa. No naprawiliśmy, jedno naprawiliśmy. Także ciśnienie wytwarza, olej zasuwa, tu zasuwa. Ale zaraz tam dokręcimy. Tu nie leci. Tam trzeba przynieść żabkę.
Mam żabkę. Zaraz żabką dokręcimy. O, dobrze zasuwa, kurczę, co się tu stało? Puściła. Aha, to musimy spróbować skręcić. Dobra, rurkę weźmiemy. No dostała dzisiaj, jak to się mówi, tak brzydko po dupie. Będzie teraz kapać. Co się tutaj stało? Aha, aha. To żeśmy rozkręcali to połączenie, tak? No i teraz będzie zasuwać. <laughs> Dobra. To do naprawienia. Manometr do wymiany. Zobaczymy, czy wraca. Wraca. To nawet dobrze. Dobra. Trzeba uszczelnić to połączenie. Jedno tu. Zobaczymy, bo może coś tam.